Połóż się wygodnie, bardzo wygodnie. Najwygodniej jak tylko możesz. Ważne jest to, aby całe Twoje ciało leżało miękko, bezwładnie. Postaraj się leżeć z wyprostowanym kręgosłupem. Ręce połóż wzdłuż tułowia. Delikatnie poruszaj palcami rąk. Staraj się nie napinać żadnych mięśni. Nie napinaj mięśni szyi, mięśni ramion. Po prostu puść je luźno. Niech odpoczywają. Weź teraz 3 głębokie, energetyczne oddechy. Pierwszy energetyczny wdech i wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. I jeszcze raz. Wdech i wydech. Teraz zamknij oczy. Zobacz w swojej wyobraźni jasny, świetlisty punkt zlokalizowany w okolicach splotu słonecznego. Widzisz jasny punkt na swoim splocie słonecznym. Punkt robi się coraz większy, jeszcze większy, jeszcze większy. Wnika w twoje ciało pozytywna, relaksująca energia. Ciepło, jakim promieniuje ta energia, rozlewa się po całym twoim ciele. Schodzi nisko do podbrzusza, niżej do ud, jeszcze niżej do łydek, kolan, bardzo nisko schodzi do stóp. Twoje podbrzusze, nogi są zrelaksowane i odprężone.
Zobacz teraz, jak świetlista energia zlokalizowana w okolicach splotu słonecznego wypełnia całą Twoją klatkę piersiową. Przemieszcza się powoli do góry, wypełnia szyję, kark, głowę. Czujesz pełne odprężenie i relaks. Czujesz pełne odprężenie i relaks. Teraz zwróć uwagę na całe swoje ciało. Zobacz, jak jasna, świetlista energia rozlewa się po całym Twoim ciele. Od splotu słonecznego w dół, aż po same stopy. Od splotu słonecznego do góry, aż po sam czubek głowy. Od splotu słonecznego w dół, aż po same koniuszki palców stóp. Od splotu słonecznego do góry, aż po sam czubek głowy. Wypełnia całe Twoje ciało relaksująca, dobra, pozytywna energia. Całe Twoje ciało jest zrelaksowane i odprężone. Zobacz, jesteś na tropikalnej plaży. Słyszysz szum morza. Lekka, rześka bryza owiewa całe Twoje ciało. Leżysz na ciepłym nadmorskim piachu. Jest ciepło, bezpiecznie, przyjemnie. Równomierny szum fal wprowadza cię w stan wspaniałego relaksu, odprężenia. Jesteś na swojej wyspie, w twoim prywatnym, tropikalnym raju. Poleż tak chwilę na piasku, oddychaj nadmorskim powietrzem, wsłuchaj się w śpiew tropikalnych ptaków. Za chwilę wyruszysz w hipnotyczną podróż po owoc zdrowia.
Słońce powoli chowa się za horyzont. Wstań z piasku. Czas ruszać w drogę. Popatrz, nadmorska tropikalna plaża łączy się z podzwrotnikowym lasem. Odnajdź ścieżkę prowadzącą w głąb lasu. Nie obawiaj się, jest bezpiecznie. Mój głos cię poprowadzi. Idź tą ścieżką. Spójrz. Jesteś na polanie tropikalnego lasu. Rozejrzyj się dokoła. To twoja polana na tylko twojej wyspie. Popatrz w prawo. Na skraju polany rośnie duże, zdrowe drzewo. Drzewo ma stary, gruby, stabilny pień, wielką, przepięknie zieloną koronę. Podejdź do drzewa.
Zbliżając się w stronę drzewa, przyjrzyj mu się, jak jest zbudowane, jakie jest stabilne, duże, dostojne. Stoisz pod drzewem zdrowia. To właśnie to drzewo rodzi owoce uzdrawiające fizyczne ciało, duszę, umysł. Spójrz, wokół drzewa na ziemi leży kilka żółtych owoców. Podnieś jeden z nich. Owoc jest ciężki, soczysty, duży. Spróbuj owocu. Rozkoszuj się jego smakiem. Każda kropla soku, każdy gram miąższu leczy twoje ciało, umysł, duszę. Oczyszcza, regeneruje, odkaża. Naprawie ulegają wszystkie zerwane połączenia neuronów. Każda komórka, każdy atom twojego ciała otrzymuje doskonałą, witalną energię. Pobieraj tą energię z owocu. Rozpoczął się proces regeneracji. Kiedy narozkoszujesz się już zbawiennym działaniem owocu, podejdź bliżej do drzewa. Obejmij je ramionami. Poczuj zapach drzewa, fakturę jego kory, usłysz szum jego korony. Czujesz, jak z podstawy drzewa przez twoje stopy do góry, przez łydki, kolana, uda, podbrzusze zaczyna płynąć energia. Drzewo daje ci swoją energię zdrowia. Energia ta ładuje całe twoje ciało jak akumulator. Twoje ciało magazynuje tą energię, tworzy ochronną barierę dla wszystkich chorób, zmian, stanów niedobrych dla ciebie. Energia drzewa płynie jeszcze wyżej, do brzucha, klatki piersiowej, przez kręgosłup, szyję, kark, leczy, uzdrawia, regeneruje. Wszystkie ogniska wszelkich chorób na poziomie astralnym i fizycznym znikają. Trwa proces regeneracji.
Weź od drzewa tyle energii, ile czujesz, że ci potrzeba. Poczuj łagodzący, leczący wpływ energii drzewa na swój organizm. Poczuj, jak twoje całe ciało fizyczne i astralne podlega samoleczeniu, regeneracji, odprężeniu. Drzewo dało ci swoją energię. Twój organizm zmagazynował jej zapasy. Czujesz, jak wypełnia cię życiodajna energia. Wskutek jej działania czujesz się doskonale. Teraz powrócisz do realnego świata, wprost z cienia drzewa zdrowia do życia w pełnym zdrowiu, do życia z zainicjowanymi procesami leczenia i regeneracji. Policzę teraz od 5 do 1. Każdą cyfrę zobaczysz jako duży żółty znak, dużą żółtą cyfrę. Każda rosnąca cyfra wiązała się będzie z uczuciem stopniowego wychodzenia z transu. Każda rosnąca cyfra to powracająca świadomość. Kiedy usłyszysz cyfrę 1, obudzisz się w pełni relaksu, dobrej energii, z rozpoczętymi procesami uzdrawiania. Zawsze, kiedy tylko chcesz, możesz powrócić na wyspę po owoc zdrowia. 5. Wychodzisz powoli z transu. 4. Wyżej powraca świadomość. 3. Czujesz fizycznie całe swoje ciało. 2. Ciało jest zrelaksowane, odprężone. 1. Powróciła świadomość, wypełnia cię energia, czujesz się świetnie. Otwórz oczy i poleż tak kilka chwil. Witaj w zdrowym życiu.